Hej, Vi. Rozumiem, że jesteś sobie sterem i okrętem, robisz co chcesz i kiedy chcesz. Ale mógłbyś czasem dać znać, że żyjesz, wiesz? Nie chcę nic mówić, ale przegapiłeś ostatnie serwisowanie. A mówiłem ci przecież, że... Po prostu zadzwoń, jak będziesz mógł, dobra? Cześć.
Vi, THT Dependehada, znowu automatyczna sekretarka? Co się z tobą dzieje, he? Język ci urwało, czy jak? Co ja miałam? Aha, robię duży obiad w niedzielę. No wiesz, na urodziny Jackie <laughs> będzie to, co najbardziej lubił. Chilaquiles, tamales, a jak uda mi się zdobyć prawdziwą kukurydzę, to może nawet elotę. Byłoby mu miło, gdybyś wpadł. No, pomyśl. Do zobaczenia, Vi.
Hej, Vi. Dawno nie gadaliśmy. Co u ciebie słychać? Ciągle siedzisz w Night City? Bo ja nie. A tak na serio, dzięki. Dzięki za wszystko. Dopiero jak wyjechałam z tego pieprzonego miasta, zrozumiałam, jak bardzo byłam tam nieszczęśliwa. Jeśli tylko masz taką możliwość, uciekaj. Uciekaj, gdzie pieprz rośnie, a jak już będziesz daleko, wypij moje zdrowie. Trzymaj się, chłopaku.
Hej, Vi! Co tam u ciebie? Na Badlandach pięknie jak zawsze, 90 stopni w cieniu. Idzie burza piaskowa, a do tego właśnie zakotowała mi się chłodnica. Słowem, żałuj, że cię nie ma. Ale tak ogólnie to jakoś nam idzie, wiesz? Dogadujemy się z Solem lepiej lub gorzej, ale się dogadujemy. Rodzina rośnie w siłę, zleceń nie brakuje, słowem żyć nie umierać. Pomyśleć, że gdyby nie ty, szlajałabym się pewnie teraz po ulicach Night City. Dzięki za to, co wtedy zrobiłeś. Serio, pogubiłam się. A ty pomogłeś mi wrócić na szlak. Do następnego, Vi.
Hej, Vi, z tej strony Sol. Słyszałem, że w Night City miała miejsce jakaś grubsza akcja, w której grałeś pierwsze skrzypce. Nie wiem, co dalej, co teraz zamierzasz, ale pamiętaj, my troszczymy się o swoich. Jesteś jednym z nas, Vi. Jesteś Aldecaldos. Pamiętaj o tym.
Szerokiej drogi, Vi. I do zobaczenia.
Hej, Vi, słyszysz mnie? Ach, nagrywasz się? Zastanawiamy się, kiedy tu do nas wpadniesz w odwiedziny. Moglibyśmy zrobić grilla, pościgać się albo złożyć sąsiedzką wizytę Rafensiwom. Chcę przez to powiedzieć, no, że równy z ciebie gość, Vi. Nie wiem, co teraz robisz, gdzie cię niesie, ale pamiętaj, że masz na Badlandach przyjaciół. Trzymaj się, Vi.
Hej, Wim, zabawna sprawa. Kurwa, znowu skrzynka. Czy ty w ogóle kiedyś odbierasz? Serio, łatwiej się dodzwonić na linię obsługi klienta Datatermu niż do ciebie. Co to ja... Aha, wiesz, że zadzwonił do mnie agent Askrak z pytaniem, czy nie pojechałbym z nimi w trasę koncertową? W pierwszym odruchu powiedziałem mu, żeby spierdalał, ale tak sobie myślę, że to mogłoby być nawet fajne. Więc kto wie. No tak, chciałem sobie poplotkować. Odzwoń, jak będziesz mógł. Pa.
Nim samurajowie popełniali seppuku, spisywali jisei, wiersz śmierci. Zawierali w nim swoje ostatnie przemyślenia o życiu, o śmierci. Sporo ich ostatnio czytałem. Niektóre z nich są naprawdę piękne. Ale ja nie jestem samurajem, więc pożegnam się prostymi słowami. Niech cię piekło pochłonie, skurwysynu.
Hej, Vi, słuchaj, sorry, że cię niepokoję. Rozumiem, że jesteś zajętym facetem i w ogóle. Ale wiesz, byłam ciekawa, co u ciebie, więc postawiłam szybko tarota i... Ojej. Wisielec, sztukmistrz, gwiazda. To nie są dobre karty, Vi. Naprawdę źle wróżą. Jakby... Coś jakby śmierć. Ale nie do końca. Uważaj na siebie, dobra? No to do usłyszenia.